Witam wszystkich hodowców. Jesteśmy u mnie dzisiaj na locie. Kolega przyjechał mnie tutaj sfilmować lot. Zobaczymy, jak to będzie. Mamy dzisiaj 13 czerwiec 2021. Czwarty lot konkursowy, oddział 074 Kociewie, lot z miejscowości Gubin. Co to powiedzieć? No dzisiaj wichura na dworze. Wiatr północno-zachodni, a lecimy z południowego zachodu, więc będzie spychał gołębie na dół. Co tu mogę powiedzieć? Zakoszowałem 69 gołębi. Na ten lot zostały tylko gołębie, które dochodziły po ostatnim locie. Ostatni lot też mieliśmy z miejscowości Gubin. Okazał się bardzo, bardzo trudny, wymagający. Dwie przyczyny, że są duże straty. U mnie akurat 11 sztuk. To przede wszystkim tak podejrzewamy, że ścinka z gołębiami południowymi. A druga sprawa, no było ciężko, no było troszeczkę pod wiatr, było gorąco i dlatego. No i tu z tytułu tego, że już jestem tutaj na wizji, to chciałbym podziękować tutaj trzem hodowcom, którzy wypuścili moje gołębie. Przede wszystkim tutaj Frankowi Chwaszczyńskiemu z mojego oddziału, który bardzo szybko mnie poinformował, bo gołębica dwuletnia była w czołówce, leciała. No niestety z jego gołębiem weszła do niego do gołębnika, prawdopodobnie za wodą. No, ja od dawna wiem, że Franek to bardzo uczciwy człowiek i tutaj naprawdę ukłony i serdeczne dzięki. Drugiemu hodowcy to chciałem podziękować panu Zawadzkiemu z miejscowości Susz, który też mnie poinformował o dwuletniej gołębicy, która do niego tam zawitała. Napoił, nakarmił, wysłał parę zdjęć, jak wygląda i w poniedziałek rano puścił, dotarła. Po 8 już była u mnie. No i trzeciemu hodowcy też bym chciał podziękować bardzo, który też się zaopiekował moim gołębiem. No nazwiska nie pamiętam, ale hodowca bardzo fajny, fajnie żeśmy pogadali, z miejscowości Mosina koło Poznania. I on po prostu, no gołębica do niego w poniedziałek czy we wtorek weszła pod wieczór, zajechana. No i zadecydowaliśmy, że mi ją wyślę. No i wysłał ją w czwartek, w piątek dotarła. A to moja szali, która z dwóch pierwszych lotów miała dwa czołowe konkursy, także bardzo mi na niej zależało. Także hodowcy, są jeszcze uczciwi ludzie w naszym kraju. Nie wszyscy łapią, wycinają, ściągają tipesy. Ja miałem trzy telefony i wszystkie trzy gołębie wróciły do mnie. Także serdecznie jeszcze raz dziękuję. A wracając jeszcze króciutko do dzisiejszego lotu, no to mówię, dzisiaj pogoda jest troszeczkę atrakcyjna, mówię, nie atrakcyjna nie, no ale Silny wiatr, wichura momentami. Zobaczymy. Jeżeli te gołębie się nie dadzą mocno, że tak powiem, zepchnąć na południe, no to powinny być w miarę szybko. A jeżeli no, przelecą i zepchnie ich, no to będą miały problem, żeby wrócić. Ale ja nie odsunąłem ręki przy wkładaniu po prostu i stwierdziłem, że nie będę tam sortował gołębi roczny, nieroczny. To, co było w kondycji, poszło. Zostały jedynie gołębie, które tutaj po prostu podolatywały i tyle. Także na ten moment tyle. Czekamy na lot. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jest trzeci! Są trzy gołębie. Trochę nas zaskoczyły. Gdzie ten trzeci?
Tu, są trzy. Tylko muszą zawinąć w tym wietrze.
Mają problem z wylądowaniem w tym wietrze. Mamy 8:44. Jest dwuletni samczyk. Czyli dały radę z wiatrem. Muszę siąść. Jest szpaka od Mateusza Wałęsy. Spałek i jest moja jedna z lepszych gołębic, która była. Patrz, jest następny.
Wołaj. Wołaj, wołaj, wołaj.
I mamy cztery ptaki. Ta jedna gołębica to jest ta, która była z maratonu w zeszłym roku pierwsza na rejon. Także czekamy na piątego. Pięknie przyleciały. Piąty siada. Cztery naraz i piąty, nie? Jo, także już piąteczkę będę miał. Dobra, rozłączam się, bo mają problemy, żeby siadł, to jest ta głupia, co nie chce ten, wiesz?
Tak. Wiatr ją. <clears throat> Ale teraz siądzie, teraz siądzie.
Ta gołębica, która ma problemy z siadaniem, wiesz? A w ogóle jej się nie będę pokazywał. Jest następny, szósty.
No.
Ja otworzę tym samiczką.
Pięknie.
Mamy 6 gołębi. Do tych wszystkich kolegów, czy trochę na mnie tak krzywo patrzyli, się nabijali trochę, że ja rocznych gołębi nawkładałem, całe stado. Mamy 6 sztuk, 3 roczne, 3 stare. Także roczne sobie poradziły w tym wietrze. Mówię, jak gołąb jest w formie, to może być roczny, może być stary. Także zobaczymy, jak jest. Panie Krzysiu?
Niezmęczone w ogóle, ty.
Nie no, to takim lotem. Znowu jest roczna. Ta po tym wypadku. Ta, co miała na treningu. Chodźcie. Jest następny.
No, pięknie.
Kręć, Mateusz.
Kręcę, kręcę. No jego teraz wiatr zawinie, wiesz? On go musi obrócić.
Ta pierwsza, która teraz się odbiła, ta roczna, to jest samiczka, która po prostu jest następny.
Patrz. Patrz.
Która ja straciłem 2 tygodnie temu na oblocie 3 sztuki. Jest następny, z północy, no.
Teraz nie wiem, które kręcić.
Wieje na północ. Straciłem 3 gołębie na oblocie.
Następne, patrz, tam.
Tu jest też następny już.
Pa, ale jest nalot.
Nie, teraz jest chyba 5.
Ja muszę wyjść do tyłu, żeby tak je objąć, bo...
Dobra, za chwilę powiem, co chciałem powiedzieć, ale nie siądą, nie mogę siąść, tak wieje. Tego muszę podbić, bo się nie odbił. Widziałeś, jak spadł?
Ta.
Ale gdzie? Nie tutaj. Nie tu, do siebie. I muszę tego jednego złapać, bo się nie...
Tego jednego łapu się nie odbił, ten pierwszy co był. Te się odbiły.
Te się tam.
Są dwa następne. Pięknie. Następny jest. Nie wiem, czy się uda złapać. Już trzy idą następne. Ale mają prędkości.
Ten wpadł do tego, że nie zdążył się nawet odbić. Dokończę mój wątek.
Poczekaj, niech te trzy siądą, bo...
Dobra, ale ja mogę mówić. Ta samiczka, która była tam, nie wiem, 6. czy 7. Ja straciłem...
Już pięć.
<laughs> Nie, no nie powiem, no.
No, zobacz.
<laughs> Jest tyle gołębi, moment. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 gołębi jest.
Czekaj, muszę to nakręcić i zaraz to powiemy, bo...
Ale forma. Niesamowite. Jeden się nie odbił.
Jeszcze jeden jest z wysokiego.
Chodzisz, no? Już.
Dwa następne. Nie wiem, z której strony kręci teraz. Cztery następne. Nie obłapię ich.
O, mówiłem, że się nie odbije. No co jest?
Nie odbija ta pierwsza antena coś.
No kurde, no.
Następne pięć.
Jadła stara.
Ale masz nalot, następne pięć. Ja tu nie kręcę ten, bo nie wiem, jak obłapię.
No, dobra.
No. Teraz zobaczysz, czy tą odbije.
Czekaj, zwiększę je.
Wołaj, wołaj. Dwa następne.
No nie no, szok. Jednak. Który, ile to już jest?
Straciłem rachubę tak dużo.
Sie. 29 gołębi. I to jest 29 gołębi w 7 minut. Panowie.
I panie.
I panie.
Dobra, tam.
Teraz dokończę mój wątek. On sobie poradzi. Dokończę mój wątek.
Proszę.
Straciłem na 2 tygodnie temu na oblocie we wtorek 3 gołębie.
Czekaj, przerwę ci, dwa z góry, złapię i mów.
Dobra. Dwa gołębie były oprócz tych trzech mocno uszkodzone, przeszorowany dół i bok i właśnie to ta samiczka w zeszłym tygodniu już ją włożyłem, bo już miała sinę, ale już zarastało i było dobrze. I była w konkursie, a dzisiaj przyszła jako szósta. Także nie ma lekko uchyły. Muszą walczyć ptaki. Jedzą wszystkie równo, karmione równo, piją równo i muszą walczyć. Wiatr, nie wiatr, słońce, upał, roczny, nie roczny, niestety. Jest gołębi dużo, mało gołębi ginie i tak jest. Ostoja dzwoni.
Kolejne cztery.
Co jest Seba? Knockout, chłopie. 35 gołębi mam, 69 w ciągu 7 minut.
I tu pięknie.
Kurwa, także nie przeszkodził im wiatr. 3 godziny 40 minut.
Wołaj, wołaj.
Czyli 340 km. Także nie przeszkodził im tutaj, rozumiesz, ten boczny wiatr. Tak, no coś tam będzie koło stówki, nie? I roczne tak samo, bez żadnych oporów, rozumiesz.
Następny jest.
No, także była, jak powiem, ta pierwsza czwórka to siadła na Działa jakby z boczku od tyłu, ale one tak.
Ty, 4. Następny.
Także materiał na nagranie jest zajebisty.
I szpaka.
Tak skręci. Dobra. Także tyle w temacie. No, no, no. No, trzymaj się. Ojej!
Odbił się.
Krzychu knockout. 40 gołębi. 9 minut. <laughs> Kurwa. Gdzie są ci, co te rośniaki pozostawiali?
Jest następny?
No to jest różnie. Tam z północy poszło.
Następny.
Także no na
Ten się odbił dobrze? Jest. Zerknij na zegar, ile mamy.
38.
Zresztą pokażę.
Czekaj.
Tak?
Jest dobrze. 35 gołębi. A szybko spojrzałem pod słońce, a ja mam +1. Okulary powinien nosić. <coughs>
No to żeby nie było.
Także ponad połowa, nie? Idzie, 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 idzie z północy, nie? Co dziwne, nie? Gołębie przewiane powinny być na południe, a gołąb idzie centralnie z północy, także jak sokół.
O. Jak sokół. Ja się cofnę, bo mnie jeszcze zahaczy.
No. I to szpaka w zeszłym tygodniu była pierwsza na gołębniku. Ale dobrze, że jest.
No.
Oj, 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 oj.
O, była prędkość.
No. Chodź, Kasia. Ale co jest z tą anteną?
Ale teraz odbijała.
No wiem, a zmniejszyłem im wejście.
No, odbija.
Dobra, my... No.
2, 4, 5, 6. Następnych.
No możliwe, możliwe.
Jak z pola.
Dobra, ale bo my dokręcimy końcóweczkę jeszcze, nie? No na razie.
7, 8.
No i mamy naraz ile?
Teraz 3, ze 6 jest co najmniej.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeszcze 2 krążą, to jest 7. To już myślę, że pozamiatane dzisiaj.
Zaraz jedziemy, nie?
O, zobacz. A niech wejdą, niech wejdą.
No i to jest samiczka, co z zeszłego lotu u Franka Chwaszczyńskiego była, także dzisiaj prosto do domu widzę. Zaraz powiem, ile jest.
Uważaj, bo ci na głowę siądą.
Zaraz powiem koledzy, ile jest.
2 z... idą. Dobre, to przejdą. Następne, zobacz.
Jak się te gołębie odbiją, to będzie 52 dwie sztuki na 69.
Czekaj, bo tu 4 już następne, już nie nadążą. Patrz, następny pompuje. Jeszcze jeden teraz będzie siadał.
Czekaj, bo wypuszyłeś. On chciał tu wejść, tylko drzwi otworzyłeś.
Dobra. Będziemy kończyć tę relację, bo chcemy zrobić niespodziankę mojemu koledze Krzysiowi Gładykowskiemu. Oni puścili godzina 40 później i chcemy z Mateuszem szybko popędzić do niego na lot. Mam nadzieję, że zdążymy. Ja, koledzy, wam powiem, która jest godzina i ile mam gołębi. 51 gołębi w tej chwili na 69. Mamy zaledwie 14 minut od pierwszego gołębia. Także gołębie się fenomenalnie zleciały z dzisiejszego lotu. Także, no co ja mogę tu powiedzieć? Ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że albo utrzymam pozycję w oddziale, czyli drugą pozycję w oddziale, albo awansuję na pierwszą po takim locie. Chociaż może konkurencja ma lepiej, nie wiem. Dla mnie gołębie przyleciały fenomenalnie. Nie? Także dziękuję wszystkim, zapraszam do oglądania i dobry lot.